Witam, Akwarysta Niedzielny, część druga, e, obalania mitów lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, e, filtracja. <clears throat> Na początku jeszcze tak, e, taka ciekawostka dla tych młodszych oczywiście e, akwarystów. E, cennik preparatów e, w tamtych czasach sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, sto trzydzieści sześć tysięcy, dziewięćdziesiąt, sto siedem, ceny astronomiczne jak na dzisiejsze, jak na dzisiejsze, <laughs> na dzisiejsze czasy, ale tak, my wtedy, wtedy byliśmy milionerami. Ja nie pamiętam, ile ja zarabiałem w latach dziewięćdziesiątych, ale coś mi się wydaje, że chyba około dziesięciu milionów zarabiałem, także e... <laughs> no, fajne czasy. Dobra, filtracja. E, o filtracji będzie krótko, bo e, tak na dobrą sprawę można by było powiedzieć jedno, że w latach osiemdziesiątych, z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych filtracja niczym praktycznie się nie różniła od filtracji, którą dzisiaj używamy w naszych akwariach. Tak samo jak były kub-, filtry kubełkowe, to co pokazywałem już Wam w poprzednim filmiku o wodzie. Ten kubełek Eheima, trochę poszperałem w internecie, jest, urodził się, powiedzmy, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. W latach siedemdziesiątych było już ponad sto tysięcy ich używanych na świecie, w latach osiemdziesiątych już było to liczone chyba w milionach egzemplarzy sprzedanych oczywiście, nie? Czy tam, nie wiem, dziewięćset tysięcy, już nie pamiętam teraz tych cyfr. I tak samo możemy przeczytać w tej reklamie. Filtry te zapewniają jednocześnie chemiczne i biologiczne oczyszczanie wody oraz jej stałą cyrkulację i natlenienie. No, wykonane jako termo, termofiltry umożliwiają także dokładną kontrolę temperatury w akwariach słodkowodnych. No dosłownie, nawet grzałki były w tych, w tych filtrach już montowane i, i, i dzisiejsze te, te filtry, które kurde, no ja nie, nie powiem, tak? No pchanie, nie wiem, złącza U S B i podłączanie do komputera, kurde, filtra, no jest dla mnie też przegięciem. E, te filtry, jak widzicie, te, te filtry, jak widzicie, one są do dnia dzisiejszego produkowane i sprzedawane, kurde, na całym świecie. To są jedne z najlepszych filtrów, y, chyba kiedykolwiek powstały. Cała, cała, cały sukces w prostocie tego filtra, no i w tym napędzie, który tutaj jest zrobiony, znaczy ta pompa, która tutaj jest zrobiona, ona jest po prostu no, niezawodna. Media filtracyjne. Tak samo w dniu dzisiejszym, tak samo w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych używało się jako medii filtracyjnych torfu, węgla aktywowanego, keramzytu. Używało się oczywiście gąbki, wata. Było może mniej tych chemicznych produktów takich jak Purigen, Fosgard czy, czy jakieś te, tego typu podobne, podobne wspomagacze do teraz, ale ludzie wtedy radzili sobie w inny sposób, żywicami po prostu, tak? Ci bardziej zaawansowani akwaryści, no ja do nich nie należałem i dalej nie należę, po prostu znali się i nie musieli być chemikami ani jakimiś tam profesorami, żeby, żeby właśnie w tych klubach akwarystycznych jeden od drugiego e, uczył się, jaką żywicę zastosować do filtra, e, jaką, e, jaki przepływ musi mieć ta woda przez, tą, przez ten filtr, żeby, żeby było e, dobrze. Prawdą jest, że te filtry e, gąbkowe były najpopularniejsze. Ale tak jak nawet w tej książeczce, znaczy to broszurka można powiedzieć, jest nie książeczka, to jest napisane, te filtry były najpopularniejsze z jednego, jednego podstawowego względu. One nie zajmowały miejsca, je się po prostu wkładało do akwarium i w akwarium trzydziesto-czterdziestolitrowym no po prostu nie zajmowały aż tyle miejsca w środku, a, a po prostu nie zajmowały też miejsca na zewnątrz, a mieszkania mieliśmy takie, jakie mieliśmy. Nie, niedużo to się różniło od dzisiejszych czasów. Też mieliśmy mieszkania czterdziestometrowe, pięćdziesięciometrowe. Niektórzy mieszkali w kawalerkach, tak jak ja pamiętam. Na długo przed moją komunią <laughs> w kościele dostał, mój ojciec dostał ze spółdzielni mieszkanie, dostał kawalerkę, bo już dwupokojowych zabrakło i ja z mamą i z tatą przeprowadziliśmy się do kawalerki na trzydzieści metrów kwadratowych, kurde, i tam też miałem akwarium. Dlatego te filtry były najpopularniejsze, ale oczywiście ludzie, którzy interesowali się akwarystyką naprawdę na poważnie, budowali filtry przelewowe, gdzie mogli właśnie użyć keramzyt, mogli użyć węgiel aktywowany, e, jakiś, jakieś jeszcze właśnie żywice, czy jakieś inne, inne media filtracyjne. Budowano też, e, teraz to się mówi, e, stała dolewka, czy tam e, stała podmianka wody. Tak samo w tamtych czasach, e, proszę bardzo, tu są podane sposoby na wykonanie akwarium, gdzie można zrobić stałą podmianę wody. Jest w książeczce napisane, że niestety woda jest chlorowana i trzeba by było zapewnić albo odpowiedni wolny przepływ wody, żeby chlor zdążył odparować, albo zbudować dodatkowy zbiornik, żeby ta woda po prostu najpierw wpływała do tego dodatkowego zbiornika, a potem dopiero do akwarium. Ale by była stała podmianka wody? Była. Były filtry kubełkowe? Były. Były inne media filtracyjne niż gąbka? Były. Także e, tutaj ten mit, ja mówię, ja nie wypowiadam się o latach siedemdziesiątych, bo z tych lat siedemdziesiątych niewiele pamiętam, ale lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte, zresztą już dziewięćdziesiąte to już w ogóle mogliśmy wyjechać na, na zachód, y, już bardzo dużo ludzi wyjeżdżało do Niemiec do, na, na zakupy i tam można było bardzo wiele rzeczy zakupić. To już było wszystko dostępne. Dobra, myślę, że o filtracji, jeżeli ktoś będzie chciał sobie jeszcze więcej poczytać, wystarczy naprawdę byle jakie hasło wpisać w wujka Google i, i znajdzie, co będzie chciał. Jak nie, te książeczki, które ja posiadam, one są naprawdę kosztują grosze na, na Allegro, nie wiem, pięć, dziesięć złotych, czasami piętnaście złotych. Można sobie zakupić i, i poczytać, jak to było w latach osiemdziesiątych i siedemdziesiątych. Nie ma żadnego problemu. Dobra, dzięki za uwagę. Do następnego filmu. Będzie o oświetleniu. Na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Hej!